Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z mojego ogrodu. Dzisiaj pokażę Wam krótki taki instruktaż. <laughs> Właściwie nie nazwałabym tego instruktażem, bo każdy z Was, gdyby mógł zasadzić drzewo, to na pewno potrafiłby. Więc taki krótki instruktaż sadzenia naszego 14 drzewa na działce. Tak, 14 drzewa. Tą wisienkę dostaliśmy chyba od naszej szwagierki, od mojej szwagierki, bo to było takie już troszeczkę drzewko zniszczone. Wydawałoby się, że nie udałoby się go odratować. Niemniej jednak postanowiliśmy zaryzykować. Mój mąż to drzewo schował za domkiem, podlewał, pielęgnował i takie piękne wyrosło. <laughs> Uratowało się. Zaczęliśmy, jak widzieliście, od wyznaczania miejsca, ponieważ ziemia była bardzo twarda. Lato co prawda było niezbyt gorące, naprawdę bardzo przyjemne, ale ziemia, jak widzicie, zobaczcie, jaka sucha. My nigdy nie podlewamy w tym miejscu trawy, więc zobaczcie, jak głęboko musieliśmy się dostać i musieliśmy podlewać ziemię, żeby po prostu wykopać dziurę pod naszą wisienkę. Tu widzicie, że mój mąż osiągnął już odpowiednią głębokość, wsypał odrobinę ziemi i ja pobiegłam po wodę do naszej beczki z deszczówką. Trzeba pamiętać, żeby bardzo dobrze nawodnić ziemię przed posadzeniem drzewka. Właśnie. Kilkakrotnie biegałam po wodę i dobre 15 litrów daliśmy do ziemi po to, żeby namoczyć tą ziemię, która znajduje się pod spodem, żeby drzewo mogło rozwinąć korzenie. Widzicie, mój mąż opłukuje całą tą donicę i wyjął drzewko i będziemy dosypywać ziemi, ale zdaje się, że jest za duża dziura i za mało jest ziemi podsypanej pod drzewem. Nie używamy żadnej specjalnej ziemi do podsypania naszej wiśni. To jest ta sama ziemia z odrobiną nawozu, którą używaliśmy przy budowie naszego skalniaka. I muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o skalniak, to bardzo dobrze się sprawiła. Rośliny rosły wspaniale. I jest to dosyć dobrej jakości ziemia, nie ma tutaj patyków, ani takich właśnie suchych jakichś części roślin. Dosyć ładny taki torf. Nie była zbyt droga, bo zaledwie 2 euro za 40-litrowy worek, więc zrobiliśmy dobry deal, <laughs> jakby powiedzieli Amerykanie. Widzicie, mój mąż wielokrotnie podsypuje i bardzo mocno ugniata, Trzeba było również udeptywać ziemię. Myślę, że jest to bardzo ważne, jeśli chodzi o zachowanie takiej stabilności tego drzewa. Dosypujemy cały czas, żeby nie było takich miejsc wolnych, żeby drzewo się nie zaczęło przewracać i przechylać. I zostawiliśmy też ten patyczek, który wspiera właśnie drzewo podczas wzrostu do góry. Teraz widzicie, właśnie mój mąż ugniata nawet nogą, żeby ustabilizować to nasze drzewko. I za chwilę będziemy znowu podlewali. I my zazwyczaj wszystkie drzewa, które nowe wsadzamy, które są małe, jeszcze są niezbyt silne i narażone na działanie szkodników, podlewamy praktycznie codziennie. Wtedy, kiedy przychodzimy podlewać ogródek, to zawsze jedną konewkę do każdego drzewka, czasami dwa w zależności od upału, wlewamy jeszcze, żeby wspomóc korzenie i rozwój drzewa. I robimy to przez 2 lata. Po 2 latach drzewo jest już na tyle silne, żeby sobie poradzić i ten system korzeniowy jest tak rozwinięty, że nie trzeba go potem wspierać i da radę przetrzymać najgorsze susze. Kochani, mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Ja zachęcam Was do zakładania ogródków. <laughs> Natura jest naprawdę wspaniała. Dbajcie o nią, starajcie się, bo to jest wiedza najważniejsza dla nas. Wszystkiego dobrego. Bądźcie mili, bądźcie zdrowi.